Siema, tu Dawid, witam w garażu. Dzisiaj chciałem pokazać konwersję roweru zwykłego na elektryczny. Kupiłem sobie taki zestaw u Chińczyka. Dostajemy dwa pudełka. Tutaj mamy baterię, tutaj mamy silniczek. No i pokażę, jak to zrobić. Ostatnio jeden rower sobie już przerobiłem. Tutaj jest gotowy. No a tu mam drugi, tak pomyślałem, że pokażę, jak to wygląda. Także odpakuję to i pokażę, co jest w środku. Po rozpakowaniu tak to wygląda. Tutaj mamy baterię, kluczyk, aby odłączyć baterię od podstawy, jakiś kluczyk do przykręcania silnika, adapterki, jakieś podkładki. W pudełku mamy ładowarkę. Tu jest cały silnik. Tu mamy jeszcze korby, manetkę gazu, wyświetlacz, czujnik prędkości i jakiś przedłużacz kabelek. Także tak to wygląda. No i biorę się za mocowanie. Jeszcze tak co do przygotowań, no to oczywiście musimy zdemontować starą korbę z zębatkami, no i ośkę suportu. Do tego się przydaje taki specjalny kluczyk, ściągacz do korb. Oczywiście jeżeli mamy na kwadrat, jeżeli mamy inny system, no to już nic więcej nie trzeba, także to ściągamy i można zakładać już silnik. Tutaj jeszcze taka uwaga co do montażu silnika. Normalnie tutaj mamy taką łapkę i ona się powinna zaprzeć tutaj o ramę roweru. To tak trzyma. Także jak silnik pracuje i chce się przekręcać w tą stronę, no to nie wbija nam się tu w ramę. No ale niestety, jeżeli mamy rower z zawieszeniem z tyłu, no to tutaj nie ma jak się złapać. Więc ja ten silnik wkręcę po prostu tak, a tutaj, żeby było, nie było jakoś ryzyka uszkodzenia, wgniatania ramy, czy żeby ten silnik się po prostu dobrze oparł, zrobię z poksyliny tutaj takiego glutka, tak żeby to się ładnie oparło. Poksylina zastygnie, no i będzie taki fajny punkt do podparcia silnika. No już rower praktycznie gotowy. Silniczek jak widać zamocowany, korbki założone, pedały zakręcone. Czujnik prędkości jest tutaj wstawiony. Porządek z kablami zrobiony, wyświetlacz, manetka gazu. Także ostatnia rzecz, która została, to zaczepienie baterii. Ona ma tutaj takie mocowanie. No i tutaj będę ją montować. Nie da się jej tutaj dać na dole, no bo przy kompresji przedniego amortyzatora no koło by zawadziło o baterię, więc jedyny, jedyne miejsce w takim rowerze no to niestety jest tutaj na górze. I mam na to taki pomysł, że sobie biorę taki płaskowniczek aluminiowy, on jest pięć milimetrów gruby.
On będzie tutaj przykręcony za pomocą obejm, żeby się trzymał stabilnie. No a jego sobie tu z góry nawiercę i tu przez te otwory montażowe śrubeczki będą trzymały podstawę baterii, no a później do baterii, no a później baterię mocujemy do tej podstawy, no i będzie gotowe. Teraz jestem w trakcie montowania baterii. Tutaj sobie zrobiłem taki adapter z płaskowniczka. On jest złapany tutaj trzema obejmami. Trzyma się to dość stabilnie. Oczywiście jeszcze się zweryfikuje, czy to się będzie trzymać, czy nie. No ale myślę, że to jest lepsze jak jakieś nitonakrętki tutaj do ramy, dziurawienie jej, takie bezinwazyjne mocowanie baterii. No i teraz jeszcze został zaczask, także przykręcam i pokażę, jak to będzie wyglądać. Przebudowa zakończona sukcesem, bateria założona. No i tak to wygląda. Kable są, wszystkie kable są tutaj puszczone. Kabel od baterii tutaj zawraca, idzie do baterii. Tutaj uporządkowałem sobie te wszystkie kabelki do kierownicy, sterownik. No i wydaje się wszystko ok. Można włączyć. Jak teraz wciśniemy gaz, no to rower chce sam jechać. Z takich ciekawych rzeczy to w tym silniku mamy czujnik nacisku, także wspomaganie jego jest proporcjonalne do tego, jak mocno naciskamy korbę. Także jest to takie fajne, intuicyjne rozwiązanie. Jest tutaj też takie sprzęgiełko jednokierunkowe, więc jak jedziemy bez silnika, no to jedziemy normalnie, nie ma tak, że musimy kręcić całym tym silnikiem, więc no wszystko wydaje się spoko. No i myślę, że jak za taką cenę, co to kosztowało, to jest całkiem fajna opcja na przeróbkę roweru na elektryka, bo wiele to nie kosztuje, a jakbyśmy chcieli kupić fabryczne, to jednak to są dość kosztowne rzeczy. <clears throat> Także to było tyle na ten odcinek. Pozdrawiam, cześć.